Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Mateusz Magdziarz, witam serdecznie w drugiej kawie. Zapraszam na rozmowę. A moim Państwa gościem dzisiaj jest Maciej Milewski, Komenda Wojewódzka Policji w Opolu. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Macieju, pytanie na początek, bo wiem, że przychodzi Pan z konkretnym apelem, z konkretnym przesłaniem do polskich kierowców, ale też do pieszych. Proszę dokładnie powiedzieć, o co chodzi.
To przesłanie jest takie, żeby wzajemnie się szanować przede wszystkim, to jest najważniejsze. Uważać wzajemnie na to, co się dzieje na drodze, na zachowania tej przeciwnej strony, chociaż może to nie jest odpowiednie określenie, bo tak naprawdę wszyscy jesteśmy pełnoprawnymi uczestnikami ruchu drogowego, niezależnie od tego, czy jesteśmy kierowcą, czy jesteśmy pieszym, czy jesteśmy rowerzystą. I trzeba o tym pamiętać. Wydaje się, że ta świadomość jakby coraz bardziej rozbudza się i gdzieś w świadomości i kierowców, i pieszych ten szacunek wydaje się być z roku na rok coraz większy, ale niemniej jednak w dalszym ciągu mamy dosyć sporo zdarzeń z udziałem pieszych, nawet takich zdarzeń, gdzie piesi są sprawcami. No niemniej jednak nasze statystyki i te wnioski, które mamy na podstawie badania wypadków drogowych, dowodzą tego, że w większości wypadków, gdzie giną piesi, gdzie piesi są ofiarami tych zdarzeń, winę ponoszą właśnie kierowcy. Nie piesi, ale w większości przypadków kierowcy. Najczęstszymi przyczynami tego, że do takich tragedii dochodzi, jest to, że kierowcy zapominają o obecności pieszych, nie udzielają pieszym pierwszeństwa przejazdu, wyprzedzają na przejściach dla pieszych, omijają pojazdy, które już przed tym przejściem zwolniły, zatrzymały się, żeby pieszemu ustąpić. To są te najczęstsze grzechy. Ale po stronie pieszych jest również wiele takich zachowań, które narażają ich na niebezpieczeństwo. To choćby wchodzenie na jezdnię za zaparkowanych pojazdów, takie nagłe wtargnięcie, gdzie kierowca nie ma szans zareagować, pieszy jest zupełnie poza przejściem dla pieszych, przechodzi w miejscu niedozwolonym, jeszcze dodatkowo wbiega na tą jezdnię za pojazdów, które są zaparkowane. To jest bardzo groźne zachowanie, jest to wykroczenie i na takie sytuacje powinni piesi zwracać uwagę, powinni korzystać z miejsc, gdzie wolno przechodzić. Te miejsca z reguły już są dobrze doświetlone. My staramy się również takie wnioski kierować do samorządów o to, aby właśnie tą infrastrukturę cyklicznie poprawiać, żeby te miejsca doświetlać. W tej chwili policjanci w całym województwie właśnie takie przedsięwzięcie realizują. Starają się zebrać informacje na temat przejść dla pieszych, tego, które z przejść są niebezpieczne, co należy poprawić, czy bardziej to przejście doświetlić, czy może to przejście tak skonstruować, żeby wymusić obserwację pieszych. Takie przykłady mamy z Opola, na przykład z ulicy Sosnkowskiego, gdzie takie przejście zrobiono, skonstruowano. Tam bardzo ruchliwa ulica i tam właściwie pieszy przechodzi przez to przejście w taki sposób, że musi obserwować to, co się dzieje.
To bardzo ruchliwa ulica.
Ono jest tak niejako troszeczkę pod kątem, można zobaczyć, to jest takie bardzo nowoczesne rozwiązanie, które możemy spotkać w krajach Europy Zachodniej.
Proszę powiedzieć, wiem, że wy w ostatnich tygodniach, może to są nawet miesiące, organizowaliście kilka akcji związanych właśnie z bezpieczeństwem, prewencją na przejściach dla pieszych. Także na takich, gdzie jest i sygnalizacja świetlna. Nie jest to tylko samo przejście, sama zebra, ale jest sygnalizacja świetlna, jest zielone, jest czerwone światło, były tam kamery, byliście tam ze Strażą Miejską, ale byliście też sami, nagrywaliście takich kierowców. I pytanie takie, już wiemy, jakie wykroczenia popełniają, jak się zachowują, a jak oni reagowali przyłapani na gorącym uczynku, kiedy robili coś nie tak?
No cóż, byli bardzo zaskoczeni, natomiast ta wspólna akcja ze Strażą Miejską była bardzo dobrze przygotowana. Mieliśmy nowoczesne urządzenia, które pozwalały na miejscu odtworzyć cały przebieg tego wykroczenia i w wielu sytuacjach kierowcy, choć na początku próbowali się tłumaczyć, że absolutnie jak wjeżdżałem na to skrzyżowanie, czy to jeszcze było światło zielone, czy albo jeszcze światło żółte. Potem oczywiście okazywało się, że było światło czerwone, więc takie przypadki były i taki monitoring służy temu, aby kierowcy, który ma wątpliwości, pokazać film w roli głównej z nim samym i wtedy już żadnych wątpliwości nie ma. Ta akcja się sprawdziła. Dodatkowo, oprócz tego, że stosowaliśmy w niej kamerę taką mobilną Straży Miejskiej i wspólnie strażnicy miejscy z policjantami obserwowali to, co się dzieje, to policjanci ruchu drogowego wykorzystywali jeszcze wideorejestratory, aby monitorować sytuację i reagować na wykroczenia w innych miejscach miasta. Głównym jakby celem było dozorowanie przejść dla pieszych na terenie miasta Opola i tutaj też takich wykroczeń było kilkanaście. Generalnie wśród tych wykroczeń dominowały jednak nieudzielanie pierwszeństwa pieszemu, ignorowanie sygnalizacji świetlnej takich kierowców. Podczas tych dwóch edycji tej akcji, bo były dwie edycje, będzie jeszcze trzecia, policjanci ukarali ponad 50, ale również kilku pieszych zostało ukaranych choćby za to, że przechodzili w miejscach niedozwolonych.
To będziemy czekać, co się będzie działo z przejściami dla pieszych w Opolu i pewnie na łamach 24 Opole jeszcze wrócimy do tego tematu. A teraz mała zmiana i tematyka ściśle drogowa dotycząca warunków na drodze, ponieważ gdyby tak dzisiaj spojrzeć na drogi, to no pewnie nikt by nie pomyślał, że już niebawem się rozpocznie kalendarzowa zima, ona dokładnie za tydzień się zaczyna, ale już mieliśmy małą próbkę tego, że może się zrobić ślisko, że może spaść deszcz, który przemarznie, no i była seria kolizji. Pamiętam jedną taką sobotę, to bodajże była nie ta, ale jeszcze wcześniejsza sobota, gdzie troszeczkę nam się warunki zmieniły i dachowanie i lądowanie w rowie praktycznie jedno za drugim od rana.
Ten okres charakteryzuje się rzeczywiście tym, że jest nieco mniej takich najgroźniejszych w skutkach wypadków, ale jest dużo zdarzeń wynikających choćby z tego, że kierowcy nie stosują się do tej odpowiedniej odległości między pojazdem poprzedzającym. Ta odległość jest zbyt mała. Zapominają, że to już nie jest lato, że nawierzchnia bardzo często jest taka właśnie, jaką widzimy dzisiaj, jest śliska. Jeszcze jak rano mamy przymrozki, tak bywało w ostatnich dniach, no wtedy bardzo łatwo taką kolizję. To niezachowanie właściwego odstępu, odpowiedniego odstępu może się skończyć znacznie gorzej, ale to jest najczęstsza przyczyna właśnie tych drobnych zdarzeń, jakimi są kolizje. Ale też bywają,
Ale nie przy dachowaniu.
no nie przy dachowaniu, oczywiście tutaj mówimy już zapewne o wypadku. Tak jak mówię, tych wypadków jest w tym czasie, kiedy mamy te miesiące zimne takie, kiedy pada śnieg, jest nieco mniej, więcej jest wtedy kolizji, ale oczywiście te wypadki są i one są również bardzo groźne, no choćby właśnie takie dachowanie może skończyć się tragicznie. Cóż, trzeba pamiętać o tym, że całkowicie trzeba przestawić się, zmienić styl jazdy. Opony zimowe, choć nie są obowiązkiem jeszcze w naszym kraju, to zalecamy, każdego dnia mówimy o tym, że warto jest takie opony założyć. Te opony zimowe już sprawdzają się wtedy, kiedy temperatura jest około 10 stopni na plusie. One już potrafią swoje właściwości nam zademonstrować. Wtedy ta droga hamowania będzie krótsza, te opony mają lepszą przyczepność, bo ta mieszanka kauczuku, gumy jest dostosowana do tego, aby nie twardnieć w takich niskich temperaturach. No więc chyba rzeczą taką normalną jest, że trzeba te opony zimowe zmienić. Większość, wydaje mi się, kierujących, zdecydowana większość te opony zimowe ma. No niemniej jednak jeszcze zapominają w tym pośpiechu umówić się na wizytę, tak, w zakładzie, dokładnie te opony wymienić.
Do pierwszego poślizgu, jak to niektórzy mówią.
Ja bardzo gorąco do tego zachęcam, bo to naprawdę poprawia nasze bezpieczeństwo.
To jeszcze zapytam o jedno zjawisko, które też w tym okresie, powiedziałbym już przedzimowym się bardzo często pojawia, czyli taka gęsta mgła, jaką też mieliśmy na Opolszczyźnie i zaskoczyła mocno wszystkich kierowców. To szczególnie chyba groźne warunki na drodze, jeśli chodzi o prowadzenie pojazdu.
Mgła jest rzeczywiście takim zjawiskiem, które sprzyja zdarzeniom drogowym. Jeśli nie stosujemy jeszcze wymaganego oświetlenia przeciwmgielnego, to rzeczywiście możemy swoje bezpieczeństwo tutaj pogorszyć. Bardzo ważne jest w ogóle sprawne oświetlenie w tym okresie, nie tylko w okresie mgieł, ale także w okresie takim właśnie jesienno-zimowym. Ja obserwuję często jadąc prywatnie gdzieś tam po pracy, kierowców, którzy mają przepalone żarówki, świeci się tylko jeden reflektor. To bardzo niebezpieczne, szczególnie jeśli poruszamy się w terenie niezabudowanym, gdzie brak tego jednego reflektora, na przykład z prawej strony, no powoduje to, że nie widzimy jezdni, nie wiemy, czy porusza się pieszy. Powinniśmy zakładać, że pieszy może się poruszać niezgodnie z przepisami, czyli choć powinien iść poza terenem zabudowanym lewą stroną jezdni, to może się poruszać pieszo i tak się niestety bardzo często zdarza. A prócz pieszych jeszcze jeżdżą przecież rowerzyści w dalszym ciągu, oni jeżdżą cały rok i często niestety bez wymaganego oświetlenia, bez jakichkolwiek elementów odblaskowych.
Czyli musimy bardzo uważać, ale jak ktoś miał problem z tym, żeby sobie taki małe wademekum przygotować przed wyjazdem na drogę w okresie zimowym, to obejrzy tą rozmowę, na pewno będzie wszystko wiedział. Dziękuję serdecznie za spotkanie i za rozmowę, a Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.